Dzisiaj będę wykonywał yy, że, rzeczy z YouTube'a i zobaczymy, czy to jest prawda. Zobaczmy pierwszą rzecz.
Jeśli położysz pomarańczę bokiem i przekroisz ją ostrym nożem na dwie równe połówki, możesz kciukiem mocno nacisnąć skórkę od zewnątrz. To wywróci połówkę pomarańczy na drugą stronę, tworząc płatki jak u kwiatu, a ty otrzymasz małe kawałki, które łatwo oderwiesz po kolei bez brudzenia się sokiem. Jeśli położysz
Zaraz zobaczymy, czy to prawda. Pomarańcza!
<laughs> Co ty takie rzeczy robisz?
Dobra, pomarańcza jest. Nóż jest. Nie, no nie. Postaram się jakoś skamerować. Teraz widać, widzę na kamerze. Pomarańcza i nóż. Pomarańcza na nóżu. Nie. Patera. Co? Co to za ciężarna pomarańcza? Czy twarda? Do pomarańcza. Dobra, jakoś. Jakaś pomarańcza jest. To jest teraz najważniejsze. Kurde, jakoś. Tak on mówił. Chwila. Kawałek odkroiłem. Tutaj można zobaczyć, że cięższy, gdzie cięższy, gdzie cienkie bardziej jest. Dobra, muszę się przydać. To mango jest za twarde. A jaka? Pomarańcza. Jest za twarda, no i nie udało mi się. Uj. No i dlatego mi się to nie udało. Ale z mandarynką to się udaje, ale z pomarańczą nie.
Karol,
A, jaka zimna!
mów, a babcia tego przyjdzie później.
Dobra. Teraz testujemy z mandarynką. Podsumowanie tego lifehacka. Jeśli chcecie to tak jeść, tą pomarańczę, i wam to nie wyjdzie, bo najlepiej to z mandarynką się robi, zaraz wam to pokażę. Pomarańcze najlepiej tak, jak wam to nie wyjdzie, pomarańcze najlepiej o tak przekroić. Tak jak tutaj często trzeba, czekajcie, przekroję to.
Gdzie jest mój
Poradnik. Jak to przekroić?
O, no i tak nie widać, no. Możecie sobie posłuchać tego dźwięku A S M R. To będzie jakiś dźwięk A S M R. Cicho, cicho. Dobra. Jak to zrobić, jak to się urwie? Najlepiej to przekroić tutaj w innym, w jakimś miejscu. Wtedy mi się automatycznie przekroiło. O, tutaj się. No i teraz, no i patrz. Teraz zacięcie. No i jak już tak zrobiliście to. Good. Teraz coś na mandarynkę. Mandarynka. Haboś. Baboś. Ja nie zrobię tego mojej kochanej mandarynce. Operacja mandarynki. Trzeba ją przekroić. Pani mandarynko, niestety musi być panią, całą panią przekro-, pro-, przekroić. Nie! Kroimy. Opa. Opa. Pani mandarynka przekrojona, odkładam kawałek. No i patrzcie teraz. Tutaj. Palec. A dobra, się dowiedzieliście. Ja to robię inaczej. Oj, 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 nie wyszło. Z tego będę korzystałem. Z tego lifehacku i będę korzystać. O tak to wygląda. Ui! Tylko najgorsze jest wyciąganie tego. Ale co mi tam? Zaszukam trochę ten jego, ten jego głupi poradnik. I wyciągnę to jednym razem. Ej! Tam wszystko nacisnę. Trzymajcie się, pa pa.